Cześć widzowie, fajnie jest grać w silnych turniejach, bo wtedy zawsze jest okazja, żeby rozwalić wyżej notowanego rywala, w tym przypadku rywalkę. Poszła tutaj obrona sycylijska ze strony zawodniczki grającej czarnymi. Zawodniczka tutaj posiada tytuł mistrza międzynarodowego. Poszło skoczek F trzy, E sześć i Bartek zdecydował się pójść w system z G trzy. G trzy rzeczywiście ma tutaj bardzo dużo jadu w sobie, ponieważ biały ma dosyć łopatologiczny plan, czyli biały chce zagrać goniec G dwa, później zrobić roszadę i następnie C trzy oraz D cztery. I tym sposobem biały sobie elegancko zajmuje centrum. Król jest bardzo dobrze zabezpieczony dzięki temu gońcowi na G dwa i autentycznie czarny ma problem, żeby do czegokolwiek się przyczepić, no bo zawsze kiedy będzie grane jakieś D pięć, no to wtedy biały przepycha E pięć i jeszcze dodatkowo jest przewaga w przestrzeni i można dalej atakować na skrzydle królewskim. No i tutaj, <laughs> uwierzcie lub nie, ale zawodniczka z tytułem I M A już w czwartym posunięciu popełniła naprawdę gruby błąd. Czasami rzeczywiście można pójść w taką strukturę pionową i to jest w porządku, ale to bardzo, bardzo rzadko się zdarza, żeby takie ustawienie miało sens, bo zauważcie, że grając G sześć i E sześć, zazwyczaj jeżeli decydujemy się na G sześć, to nie gramy E sześć, tylko gramy D sześć, ponieważ jeżeli te dwa pionki wyszły naprzód, to zauważcie, że tutaj jest po prostu milion słabych czarnych pól. To jest po prostu tragedia. No i trzeba powiedzieć, że Bartosz XNTENTACION naprawdę brutalnie to wykorzystuje w tym momencie. Zdecydował się na najlepsze zagranie, zdecydował tutaj wrzucić posunięcie D cztery i to jest bardzo dobry ruch, ponieważ teraz właśnie te słabości zostały utrzymane, ponieważ czarny chciałby tam wrzucać posunięcie D pięć, żeby nie było jakiejś tragedii. No a teraz, kiedy te piony się wymieniły, no to już skoczek B pięć, skoczek D sześć wisi w powietrzu, czyli przykładowo, jeżeli tutaj nastąpi posunięcie goniec G siedem z presją na D cztery, no to wchodzi skoczek B pięć i to już jest, i to już jest naprawdę gruby problem. Skoczek G siedem, no to ten skoczek melduje się na D sześć i to jest bestia po prostu. Naprawdę czarny będzie miał grube problemy, żeby jakkolwiek zakończyć tutaj rozwój, a biały nawet na hama może wrzucić teraz kolejnego skoczka do akcji, to pole D sześć jeszcze mocniej zabezpieczyć, więc takie ustawienie E sześć i G sześć, cała masa słabości, które można atakować. No tutaj można też na dynamice grać coś takiego, ale biały posiada ruch goniec F cztery, no bo tutaj pole C siedem jest też ekstremalnie słabe i jeżeli nastąpi bicie na B dwa, no to w ogóle można poświęcić jakość Jeżeli tutaj biały zdecydował, czarny zdecydowałby się zbić, no to zobaczcie, teraz bez czarnopolowego gońca, no to ta pozycja to jest w ogóle totalny dramat, tym bardziej, że to skoczek C siedem cały czas wisi w powietrzu, więc już w szóstym posunięciu Stockfish tego jeszcze nie odzwierciedla, tutaj daje taką niewielką przewagę, ale z praktycznego punktu widzenia przewaga białego jest kolosalna. Właściwie tutaj można by się skupić na tym, żeby w ogóle zagrać posunięcie A sześć, no kiedy widzimy, że ten skoczek będzie chciał wjeżdżać na D sześć, no ale wtedy można wybić i sieknąć po prostu hetman D cztery. No bo teraz to czarny po prostu jest ustawiony tak jakby w warcaby chciał grać, po prostu całe te piony wszystkie po białych polach. Także tutaj biały no szybko wprowadzi figury do akcji i po tych czarnych polach na pewno będą tarapaty. No i tutaj zawodniczka grająca czarnymi, mm, uderzyło to doświadczenie, ponieważ ona lubi grać wariant Swiesznikowa, no i po prostu ten wariant Swiesznikowa jej się tutaj skojarzył, no i zdecydowała się zagrać posunięcie E pięć, ale w tej konfiguracji posunięcie E pięć to jest zdecydowanie zbyt optymistyczne podejście, ponieważ czarny tutaj stracił ruch na G sześć, które w wariancie Swiesznikowa raczej nie będzie przydatne. Natomiast z drugiej strony, a i jeszcze tutaj to E pięć na raty zostało zagrane, więc no stracone bardzo dużo czasu, a znowu z drugiej strony Bartek ma gońca na G dwa, który pomaga kontrolować pole D pięć, więc czarny będzie miał tutaj kłopot, żeby jakkolwiek się oswobodzić, żeby sobie trochę poatakować, no tym bardziej, że dwa tempa w plecy. No i cóż, Bartek tutaj brutalnie, skoczek B pięć, skoczek C trzy, czyli wiecie, takie klasyczne podejście, właśnie jak to w tych strukturach z wariantu Swiesznikowa. I tutaj Bartek zdecydował się na zrobienie krótkiej roszady. I zrobienie krótkiej roszady to jest takie minimum, bo pozycja białego jest rzeczywiście świetna i to jest takie minimum, żeby pozycja była w porządku, tak? Czyli krótko mówiąc, biały robi roszadę, gra C trzy, żeby ten skoczek z A trzy wrócił do gry, no i mamy tutaj dalszą akcję, wszystko jest w porządku. Natomiast można było, myślę, pokusić się o trochę agresywniejsze podejście, to znaczy posunięcie C cztery. I teraz jeżeli nastąpi tutaj wybicie, no to to jest niemalże wygrana pozycja dla białego, bo ten pion D sześć jest teraz nieziemsko atakowany, no i biały rzeczywiście zrobi sobie roszadę, zagra B trzy, zagra goniec A trzy, no i ten pionek D sześć po prostu spadnie, to, to nie ma na to rady. Więc właściwie czarny jest tutaj zmuszony, żeby w ten sposób podchodzić do tematu, no ale teraz za to jest presja na tego piona B cztery.
I też będzie można po prostu działać przez F cztery, bo zauważcie, że pole D pięć całkowicie zostało tutaj zabezpieczone przez białego, no i będzie się można nad przeciwnikiem znęcać właśnie dociskając na tym pionie D sześć. No i w partii mamy roszadkę, no i muszę Wam powiedzieć, że pani Karolina grająca czarnymi, mam wrażenie, że trochę zlekceważyła Bartka, no bo wiecie, Bartek tutaj ma ranking tysiąc osiemset, ona czterysta oczek więcej i mam wrażenie, że to miało wpływ na te decyzje, które teraz podjęła, bo no, pograła wysoce optymistycznie, czyli zdecydowała się tutaj na H pięć, Bartek kontynuuje swój plan, a ona dalej tutaj H cztery. I z jednej strony możecie powiedzieć, że w sumie w czym problem? Przecież tutaj ten pion bardzo agresywnie ruszył do akcji, będzie jakaś presja po linii H. No i okej, optycznie rzeczywiście wygląda to jak realna groźba i że tutaj będą realnie tarapaty, no tylko że trochę figury są nierozwinięte, prawda? Tutaj te figury całkowicie nie zostały wprowadzone do akcji, no więc jest kłopot, żeby no ten niby to atak przekuć na jakieś konkretne groźby. Po prostu tak realnie, no to czarny stracił dwa tempa. Dwa tempa, które należało wykorzystać, żeby rozwijać figury. A tak nawiasem, nawiasem to beczka by była, jakby tutaj skoczek A siedem zostało zagrane, bo w ogóle partia kończy się od razu matem. No dobra, więc w partii H cztery, no i Bartek tutaj chłodną głowę zachował, skoczek C dwa, to jest bardzo logiczne podejście z jego strony, no bo tutaj pani Karolina coś wierzga na skrzydle królewskim. Bartek słusznie ustalił, że realnych gróźb to tutaj nie ma, no więc co w takiej sytuacji trzeba zrobić? No trzeba rozkręcać własny atak i to zostaje tutaj robione posunięciem A cztery. Posunięcie A cztery w tej właśnie swiecznikowowej strukturze jest typowym podejściem, żeby poderwać te piony ze skrzydła hetmańskiego, ponieważ teraz po wybiciu po pierwsze linia A się otwiera, więc ta wieża przez A sześć będzie mogła wejść do gry, no a po drugie po prostu ten pion B pięć będzie drugą słabością, no bo pierwszą słabością jest ten pion D sześć, będzie jeszcze dodatkowo pion z B pięć do atakowania. No i w partii mamy hetman C osiem, więc tutaj e, zawodniczka grająca czarnymi e, cały czas szykuje ten atak na skrzydle królewskim. Bartek tutaj sobie wybił, no i po prostu rozwinął gońca. Więc muszę powiedzieć, że e, logiczne podejście. No tutaj prawda jest taka, że e, czarny powinien się pogodzić z losem, czyli e, zagrać coś na tej zasadzie i może skoczek E siedem, żeby tutaj trochę uprościć pozycję, no ale obiektywnie tak czy siak jest niedobrze. Natomiast w partii, no to został tutaj przeoczony pewien bardzo ciekawy motyw. Mianowicie Bartosz tutaj zastawił ekstremalnie chytrą pułapkę. Trzeba powiedzieć, że ze strategicznego punktu widzenia została tutaj zastawiona naprawdę ciekawa idea. No i cóż, pani Karolina wpadła jak śliwka w kompot. Zagrała tutaj posunięcie goniec H trzy, licząc oczywiście na wymianę gońców, czyli chce te gońce wymienić, no i po prostu dalej po tej linii H atakować. No tylko problem jest taki, że po hetman bije H trzy wchodzi, uwaga, uwaga, to każdy szachista powinien zapamiętać, bo to jest turboklasyczny motyw, G cztery. I nagle <laughs> okazuje się, że ten hetman jest w potrzasku. I to pani Karolina całkowicie przeoczyła. I teraz okazuje się, że ten pion z H cztery, ten pion z H cztery w ogóle gra w drużynie białego, ponieważ linię H całkowicie blokuje, więc po pierwsze wieża po tej linii H nie może atakować, a po drugie hetman czarnego nie ma się jak wycofać. Więc ten hetman na H trzy został w tym momencie całkowicie, całkowicie uwięziony. I w partii poszło goniec H sześć, ruchy typu F pięć tutaj totalnie nic nie dają. To znaczy powiedzmy, że wchodzi wybicie, odbicie, no i teraz jeżeli biały zbije, no to rzeczywiście czarny się cieszy, no bo tym hetmanem się po prostu elegancko ewakuuje, ale okazuje się, że tutaj po prostu skoczek E trzy. Można kolejne figury wrzucić do akcji. I jeżeli to bicie na G cztery nastąpi, no to okej, może ten hetman sobie ucieknie, ale za ten czas to biały po prostu czarnego króla zamatuje. No bo ta wieża ucieka, dajmy na to, następuje szach, ewakuacja i w ogóle skoczek E cztery można grać. No bo oczywiście jesteśmy tutaj zainteresowani pionem D sześć, a jeżeli hetman F trzy, no to hetman tutaj wkracza do akcji. No i oczywiście chcemy się zameldować na E sześć. Jeżeli ten hetman wycofa się tutaj do defensywy, no to po prostu bicie na B pięć. Więc faktem jest, że z formalnego punktu widzenia, no to tego hetmana można oswobodzić, ale tylko kosztem całkowitego otwarcia centrum, a to po prostu nie wchodzi w rachubę, no bo ten król czarnego jest w centrum, więc <laughs> zostanie najzwyczajniej w świecie zamatowany. Więc w partii goniec H sześć, no to wybicie, odbicie i F trzy.
Przeciwniczka oczywiście próbuje tutaj tego hetmana wyciągnąć z H trzy ruchem F pięć. No i tutaj muszę wam powiedzieć, że tak na chama to można było w ogóle skoczek F cztery zagrać. Brutalny ruch, bo po biciu na F cztery hetman bije D sześć i tutaj figura w plecy, no ale król czarnego totalnie goły, ten hetman wkracza do akcji, no i po prostu kompletnie nie ma co zbierać. Więc w partii nastąpiło skoczek z D na E trzy, wiadomo, żeby punkt G cztery zabezpieczyć i żeby na D sześć sieknąć, więc król się obronił, no ale teraz hetman D pięć, wieża z H na D osiem, wieża A sześć, wieża tutaj broni, no to cyk, skoczek B cztery, w partii wybicie, bicie na C sześć, no i to jest koniec partii, bicie na E pięć, wieża bije D sześć, no i tutaj zawodniczka po F bije G cztery się poddała, więc tym oto sposobem Bartek pokonał zawodniczkę notowaną czterysta oczek więcej. Więc naprawdę bardzo duży sukces. Tutaj I M został pokonany. Także zobaczymy, jak Bartek będzie radził sobie dalej, bo zdaje się, że dzisiaj ma kolejnego I M-a do rozłożenia. Muszę Wam powiedzieć, że była też bardzo ciekawa pozycja w partii Oli Tarnowskiej, która grała z młodym zawodnikiem piętnastoletnim, ranking dwieście pięćdziesiąt cztery. No i po prostu gościa ograła z, ze strategicznego punktu widzenia, zdobyła pionka i teraz zostało zagrane posunięcie hetman D siedem. No i to był moment, gdzie można było uderzyć w naprawdę prześliczny, uroczy sposób. Mianowicie wchodzi tutaj posunięcie wieża E jeden. I bić na C sześć nie można, no bo następuje szach, król odchodzi, no i później mat na H osiem. Jeżeli natomiast po wieża E jeden czarny zdecydowałby się zbić na D pięć, no to wchodzi bicie na E osiem z szachem, no i jak wieża odbija, no to też pozycja jest oczywiście wygrana. Natomiast pod presją czasu Ola niestety nie znalazła tego motywu, zagrała skoczek F sześć, no i muszę powiedzieć, że tutaj role się odwróciły, ponieważ czarny zdobył tutaj piona z A dwa, no i zrobiło się niewesoło. Tutaj hetman czarnego się nieźle zaktywizował, wieża jeszcze wkroczyła do akcji, no i w partii należało się tutaj grzecznie bronić, czyli wieża G jeden, a Ola zdecydowała się na wieża C dwa. I uwierzcie lub nie, ale w tej pozycji zawodnik dwieście pięćdziesiąt cztery, mając dwadzieścia minut na zegarze, nie znalazł wieża D dwa.
No tutaj oczywiście można dać szacha i później kolejnego szacha, ale król ucieka na H sześć, jest całkowicie bezpieczny i nie ma obrony przed matem na G dwa. Więc teraz to czarny miał wygraną i to taką totalnie, potem wieża D dwa. Tutaj znowu mógł zagrać wieża D dwa, ale znowu przeoczył. No i finalnie Ola się tutaj wybroniła, wymieniła hetmany. No i ta pozycja jest oczywiście totalnie remisowa i mimo sporej presji czasu, no to Ola tutaj na luzaczku się obroniła. Oczywiście trzeba uważać, żeby ten czarny król się nie zaktywizował jakoś mocarnie, ale tutaj wieża białego fajnie odcina, także biały po prostu nic nie jest w stanie zrobić. No i partia zakończyła się remisikiem. Także muszę Wam powiedzieć, że kolejna dosyć dobra runda dla Polaków. Oczywiście wyniki możecie sobie obczaić w linku, który wrzucę pod nagraniem, także dam Wam link do partii, możecie śledzić na żywo, możecie też poprzednie partie Polaków sobie posprawdzać, jak tam grali, no i oczywiście wyniki i tak dalej. Wszystko na temat tego turnieju możecie się dowiedzieć, a od siedemnastej piętnaście oczywiście będę komentował da- dla Was wyczyny Polaków na żywo. Także do zobaczenia.